Witajcie serdecznie. Tutaj Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Tak jak obiecałam, przedstawię dzisiaj Wam nową wersję Shalimara marki Guerlain, Shalimar Philtre. Obiecywałam tą recenzję i przyszedł właściwy moment, aby przedstawić ten piękny zapach. I teraz powiem Wam, że zanim rozpoczęłam nagrywanie, pomyślałam sobie, Shalimar Philtre to pewnie znaczy, tak jak i w języku polskim, po prostu filtr. I miałam tutaj w głowie pewną taką poetycką wizję, że zacznę od tego, że każdy z nas patrzy na świat przez jakiś filtr, przez jakiś pryzmat. Chciałam Wam opowiedzieć, przez jaki filtr ja patrzę na rzeczywistość, ale na szczęście stwierdziłam, że muszę to sprawdzić. Muszę sprawdzić to w słowniku, co znaczy słowo filtr w języku francuskim. I byłam bardzo zaskoczona, bo to słowo filtr wcale nie oznacza filtr, tak jak w języku polskim, tylko oznacza eliksir. Czarodziejski eliksir, który daje czarodziejską moc. I teraz już bardziej rozumiem ten zapach, jego intensywność, jego piękną intensywność. To mi bardziej do niego pasuje. Eliksir Shalimara. Okej. No i możemy już w tej chwili zdjąć ten filtr z naszych oczu. Już mamy wyjaśnioną kwestię lingwistyczną. Także zdejmuję ten filtr i waszym oczom może ukazać się piękny eliksir Shalimara. Wersja z 2020 roku, ale dla mnie jest to bardzo nowa wersja, dlatego że szczerze mówiąc, to mi umknęło gdzieś w 2021 roku, że w ogóle ten zapach powstał. No chyba nie jest on jakoś szczególnie promowany, nie jest on dostępny łatwo dostępny w perfumeriach, skoro ja, miłośnik Shalimara, nie zauważyłam, że on się pojawił na rynku. Ale już nadrabiam, póki jeszcze jest, bo prawdopodobnie, jak to bywa z tymi nowszymi wersjami Shalimara, tak jak Soulful Lumiere, Soulful Intense, są to raczej limitowane edycje. I od razu powiem, prawdopodobnie tak będzie i w tym przypadku. Nie mam pewności, ale myślę, że tak będzie, że to jest limitowana edycja, także jeżeli chcecie go poznać i kupić, no to spieszcie się, tak? Spieszcie się kochać Shalimary, tak szybko odchodzą. Tak, niestety. Kochani, i teraz powiem Wam tak. To będzie dla mnie dosyć trudna recenzja, dlatego że będę musiała tutaj porównać Shalimara klasyka, którego uwielbiam, czyli zapach, pierwszy orientalny piękny zapach, który powstał w 1923 roku. Stworzył go Jacques Guerlain. Jest to pierwszy orientalny zapach, który jest zwany kultowym. Do tej pory jest produkowany, jest bardzo kochany przez ludzi. Jest to klasyka na najwyższym poziomie. Oczywiście klasyczny Shalimar był inspirowany wielką, piękną i tragiczną miłością do kobiety, która zmarła i na jej cześć zbudowano Taj Mahal, tą świątynię miłości.
I kocham klasyka i kocham również jego flanker. Najbardziej na świecie kocham Shalimar Initial, Initial właściwie, Initial, czyli właściwie można powiedzieć Shalimar Initial to taka inicjacja, czyli taki wstęp. Jeżeli chcecie poznać Shalimara, to marka Guerlain oceniła, że ta wersja będzie taka najbardziej delikatna dla początkujących, tak? Dla początkujących, którzy być może obawiają się siły klasyka, bo są w nim nuty zwierzęce, dymne, kadzidlane i tak dalej. Więc mój ukochany Shalimar Initial, mój ukochany też klasyk. Będę musiała te perfumy porównać do tej nowszej wersji i to nie będzie łatwe dla mnie, dlatego że wszystkie te zapachy po prostu wielbię i kocham, uwielbiam. I mam właśnie przygotowane. Jestem przygotowana, na ręku mam klasycznego Shalimara w wersji EDT. Tu mam jeden z moich ukochanych zapachów Shalimar Initial. No i ten nowy, który tutaj wszystkie światła na nowość, tak? Na Shalimar Philtre, na eliksir Shalimara. I pomyślałam sobie, właściwie najlepiej byłoby oddać charakter tego zapachu, opisać go poprzez jakąś naprawdę piękną muzykę albo poprzez jakiś piękny obraz. Starałam się znaleźć coś, co odwzoruje mi klimat, nastrój tych perfum. I tutaj z tyłu możecie zobaczyć ten obraz takiego człowieka, który gdzieś tam unosi się w przestworzach. Człowieka, pół człowieka, pół anioła. Ale tak naprawdę, z ręką na sercu, gdybym miała znaleźć sposób, aby przez ten szklany ekran opisać Wam ten piękny zapach, to chyba najbardziej udałoby się to w przypadku poezji, bo poezja jest dla mnie po prostu czymś takim szczególnym, właśnie czymś, co nas odrywa od rzeczywistości, ale też co tą rzeczywistość tak nam pięknie pokazuje na takiej srebrnej tacy, tak? I przygotowałam się, mam wiersz, który gdzieś tam odda klimat tych perfum. Jeżeli macie cierpliwość, to na końcu postaram się ten wiersz Wam przeczytać. <laughs> Ale ta recenzja no nie będzie łatwa, dlatego że wszystkie wersje Shalimara uwielbiam, a ten zapach właśnie z 2020 roku jest idealnym dla mnie balansem pomiędzy klasykiem z roku 1923-4, tak, bo on powstał w 2023, na rynek wszedł w 2024, więc jest to idealny balans pomiędzy tym pięknym, orientalnym, jednak vintage'owym zapachem, a tą wersją delikatną, subtelną Initial, gdzie mamy akordy przepięknego pudrowego irysa i mamy przecudowny karmel w bazie, czyli pudrowa, delikatna, buduarowa kompozycja. Czyli ten zapach Philtre jest idealnym balansem pomiędzy tym światem vintage'owych, orientalnych, mocnych, dymnych, zwierzęcych perfum z przecudowną wanilią, a tą wersją Initial, gdzie mamy przecudowne pudrowe akordy Akordy futra, akordy pudru, akordy arystokratyczne. No i jaki jest ten eliksir Shalimar, kochani? Kto go stworzył? Oczywiście, jak zwykle w przypadku większości Shalimarów współczesnych, Thierry Wasser, wybitny perfumiarz. Wybitny perfumiarz, który na swoim koncie ma oprócz wielu kompozycji dla Guerlain, ma również na swoim koncie Addict dla Diora, ma na swoim koncie Małą Czarną i Hypnose chociażby dla Lancôme, więc to jest pan czarodziej. Dla mnie Thierry Wasser to czarodziej i to poeta perfumiarstwa. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ja go tak odbieram. I teraz tak, dyskusja akademicka na zasadzie, który z tych zapachów jest lepszy, no nie ma w ogóle sensu. I zaraz wam pokażę, dlaczego to nie ma sensu. To tak jakbyśmy byli na jakiejś imprezie i zobaczyli trzy siostry, powiedzmy, że są to trojaczki, no i wyobraźcie sobie, że są mężczyźni, którzy dyskutują akademicko na temat, która z tych sióstr jest piękniejsza. Podczas gdy wszystkie są piękne, każda jest troszeczkę inna, ale wszystkie są piękne. Czy potrafilibyście wskazać, która z tych sióstr jest najpiękniejsza? Ja bym nie potrafiła. I tak samo nie potrafię wam powiedzieć, który z Shalimarów jest najpiękniejszy. Po prostu wszystkie są przepiękne, wszystkie są zachwycające. To jest najwyższa jakość, największa klasa. Dla mnie, miłośniczki perfum, to jest po prostu ekstra klasa. Już nie ma nic dla mnie wyżej. Po prostu nie ma. Nie ma nic wyżej. Nawet perfumy za jakieś, nie wiem, ogromne pieniądze, miliardy, nie wiem. Są perfumy, które kosztują 10 tysięcy złotych. Według mnie nie dorównują klasie, pięknej historii, pięknej otoczce i temu, z jaką pieczołowitością marka Guerlain podchodzi do swojego flagowego produktu. Z jaką pieczołowitością. Jak flakony są piękne, wysublimowane. Jak piękne są to kompozycje, jak misternie są skomponowane. To jest po prostu ekstra klasa. No i dobrze. Moniko, schodzimy na ziemię, opisz ten zapach. Kochani, w nutach głowy mamy, tak jak zwykle we wszystkich Shalimarach, mamy cytrynę, bergamotkę i lawendę. I to jest ta nowość, której nigdy nie było dotąd w Shalimarze, czyli akord lawendy. Akord bardzo modny, akord, który wraca do łask, akord, który kojarzył się wielu osobom z szafą dziadka albo z jakimiś woreczkami, prawda, które gdzieś tam sobie wieszaliśmy w sypialni, żeby lepiej spać. Poduszeczki lawendowe, woreczki lawendowe, wiecie. Lawenda wraca do łask, chociażby Libre Prawda? Obsessed Calvina Kleina, czy piękny, dawny zapach. Zaraz sobie przypomnę jego nazwę. Sonia Rykiel stworzyła taki piękny zapach. Belle en Rykiel. Tam jest ciepła kawa, lawenda i dużo karmelu. To jest zapach wycofany, ale po prostu niebiański również. Także lawenda wraca do łask. I tutaj również nie ma zaskoczenia, że pojawia się w tym zapachu. Jest to początek, od razu jest intensywny. Tutaj to jest po prostu eliksir, czyli jest to intensywność. Początek od razu świdruje w nosie, tak pięknie świdruje w nosie. Tak jak w wersji Initial, ja tutaj czułam jakąś taką nutę anyżowo-apteczną, to tutaj od razu mamy też pewne, ja czuję pewne świdrowanie w nosie, ale to jest takie przyjemne świdrowanie. To jest takie, ach, to jest coś, co po prostu od razu jakby pobudza mój nos i cieszy mój nos, tak? W nutach serca mamy właśnie tą trójcę, niemalże trójcę świętą w perfumach, klasycznych francuskich perfumach, czyli irys, jaśmin, róża. To musi być w pięknych, klasycznych perfumach. No i w bazie mamy wanilię, paczulę i balsam tolu. No i te dwa składniki są tutaj nowością też w Shalimar, bo do tej pory nie było w bazie takiego właśnie połączenia paczula, balsam tolu. Raczej była wanilia i fasola tonka. Czyli tak czy inaczej jest to miękkie lądowanie, <laughs> mięciutkie lądowanie na poduszeczce z wanilii, ale wzmocnione, pogłębione mocnym akordem paczuli i przepięknym, takim po prostu ozłoconym balsamem tolu. I ktoś napisał o tych perfumach tak. To jest waniliowo-lawendowy sen, który przytula się do nas na 8 godzin. Pięknie, prawda? A balsam tolu pachnie tak naprawdę zniewalająco, słodko, intensywnie i magicznie. I balsam tolu jest takim połączeniem akordów drzewnych, waniliowych i kwiatowych. I w zasadzie trzeba byłoby też troszeczkę więcej może powiedzieć o tym, co to jest ten balsam tolu i dlaczego on się tak nazywa. Już mówię. Zawsze zapominam troszeczkę, aby pokazywać flakon, że na to czekacie. Pokażę też pudełeczko i zaraz Wam powiem, co to jest ten balsam tolu.
Tak, czarna wstążeczka skórzana nawiązuje do klasyka. Zdecydowanie. Zatem co to jest ten balsam Tolu, który tutaj tak pięknie gra, łącznie z tą lawendą? To jest po prostu w zasadzie kompozycja, w której najbardziej wyczuwamy wanilię, balsam Tolu i lawendę. Pięknie. Jest pięknie. Jest tak przytulnie. Otóż balsam Tolu to jest żywica pozyskiwana z drzewa balsamowego. I to drzewo balsamowe nazywa się Myroxylon balsamum. Gdzie rośnie balsam Tolu? W tropikalnych lasach Ameryki Południowej. I otrzymuje się ten balsam Tolu, nacinając korę i po prostu zbierając, pozyskując te krople żywicy z drzewa, tak? Z tego drzewa balsamowego. Więc jest to o wiele bardziej intensywna woń niż drugi balsam, balsam peruwiański. Balsam Tolu jest bardziej jakby taki surowy, bardziej słodki. Okej, i teraz powiem Wam tak. Dlaczego on tak się nazywa? Tolu, balsam Tolu. Otóż Tolu zawdzięcza swoją nazwę pierwszym ludziom, którzy zaczęli pozyskiwać ten balsam Tolu. Jest to rdzenna ludność właśnie miasteczka Tolu w północnej Kolumbii. Oni go pozyskiwali w celach aromatycznych i leczniczych, stosowali jako syrop na kaszel, jako maści na skórę, a później zaś używano balsamu Tolu do produkcji cukierków i gumy do żucia. To ciekawe, prawda? Także ktoś kiedyś tam napisał, że te perfumy w zasadzie nie są zaskakujące, bo pachną i jak Shalimar, i jak Shalimar Initial i właściwie to jest nic nowego. No to ja muszę powiedzieć z ręką na sercu, że jest to coś nowego. Dlatego, że mamy tutaj ten trzon orientalny w postaci, jest tam echo tego Shalimara, ale bez kadzidła, bez nut zwierzęcych, bez cywetu. Więc jest to wszystko, co łączyło się z jakimś, powiedzmy, trudniejszym aspektem orientalnego zapachu vintage'owego, zostało usunięte, ale jest klimat. Jest ten klimat ponadczasowych, pięknych perfum orientalnych. Natomiast dodano właśnie dużo tych takich miękkich, żywicznych, balsamicznych, eliksirowych nut. Dlatego zapach od początku do końca jest bardzo intensywny i jest upajający. To jest taki zapach, który przenosi nas do innego świata. To jest w ogóle bez dwóch zdań. On mnie przenosi do świata baśni, do świata snu, do świata, do utopii jakiejś nierzeczywistej, pięknej. Jest przy tym bardzo zmysłowy. On się tak pięknie na skórze płowi. On jest jakby się złoci na skórze. Jest tak mięciutki.
Piękny jest to zapach i ma coś oryginalnego w sobie. To nie jest właśnie zapach wtórny. Także bardzo cieszę się, że marka Guerlain jednak no, zrobiła nową wersję Shalimar, tak? Tak jak ludzie nie byli do końca zadowoleni z wersji, wiecie, Soulful, że to jest jednak zbyt rozwodniony orient, że to jest, że nie ma tego DNA Shalimara, no to tutaj marka Guerlain wróciła do korzeni, ale przedstawia nam perfumy nowoczesne, jednocześnie piękne i klasyczne, niekontrowersyjne. Są one bardzo zmysłowe, dla mnie są bardzo również seksowne. No i tak, i teraz może po prostu przeczytam Wam ten wiersz. I wtedy zrozumiecie, na jaki emocjonalny poziom te perfumy mnie windują, tak? Może jeszcze zbliżę ten obraz tutaj? Tak. Okej, więc przeczytam Wam wiersz Bolesława Leśmiana, który też jest jakimś magiem polskiej poezji. I ten wiersz ma tytuł Szczęście. Szczęście, tak, szczęście. Coś srebrnego dzieje się w chmur dali. Wicher do drzwi puka, jakby przyniósł list. Myśmy długo już na siebie czekali. Jaki ruch w niebiosach. Słyszysz burzy świst? Ty masz duszę gwiezdną i rozrzutną. Czy pamiętasz pośpiech pomieszanych tchnień? Szczęście przyszło. Czemu nam tak smutno, że przed jego blaskiem uchodzimy w cień? Czemuż ono w mroku szuka treści i rozgrzesza nicość i zatraca kres? Jego bezmiar wszystko w sobie zmieści, oprócz twego lęku, oprócz moich łez. Przepiękny zapach, przepiękny zapach. Jestem przeszczęśliwa, że marka Guerlain stworzyła tak oszałamiająco piękny zapach. Dla miłośników Orientu pozycja obowiązkowa, która natychmiast potrafi nas w sobie rozkochać. Dziękuję za uwagę. Zostaw komentarz.